Ja na początku roku podejmowałem decyzję biznesową, czy zatrudnimy osoby z Białorusi. Analizowałem sobie rok 2023. 7 tysięcy mieszkań zostało kupionych przez Ukraińców, na całym rynku oczywiście, 2000 przez Białorusinów. I to jest wzrost 50% rok do roku, w kontekście Ukraińców 50% w stosunku do 2021, więc to jest jakby trend stały. Natomiast jeśli spojrzymy jakby na naszą firmę, circa about robimy jakieś 60-70 transakcji miesiąc w miesiąc. Oni się pojawiają, to jest jeden, dwóch klientów, więc można by było powiedzieć, że to jest wartość marginalna. Ale to też poniekąd wynika z tego, że Ukraińcy kupują w dużych ośrodkach. Stąd ostateczna decyzja biznesowa była taka, że zatrudniliśmy jednego chłopaka na Białystok, jednego na Warszawę, wychodząc z założenia, że ten klient jest, chce być obsługiwany pewnie w swoim języku. Więc jakby finalnie ja bym obstawiał, że to jest trend długofalowy, ale raczej dotyczący dużych miast.
Zaobserwuj nasz profil, aby być na bieżąco. A teraz porozmawiajmy o nieruchomościach.